Dlatego na początku powiedziałem, że są jakby dwie drogi. Jedna ta, która musi się zacząć zaraz, a druga ta, która wymaga zmian konstytucyjnych i w ślad za tym całego procesu. Bo ja przyznam się, że ja w tym układzie, który by był dzisiaj i rozprawy by były wyznaczane tak, jak one idą, co ileś, nawet nie będą raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie, bałbym się ławy przysięgłych. Bo do ławy przysięgłych trzeba też doróść. Społeczeństwo musi mieć jakiś poziom świadomości prawnej. Mało tego, to wymaga odizolowania ławy przysięgłej od wpływów. Zatem to, co pan powiedział, proces musiałby się toczyć od początku do końca. I zgoda. Tylko że jeśli zaczniemy od tego, to będziemy znowu czekać 5 lat, aż się zmieni konstytucja. Więc ja dlatego na początku powiedziałem, zacznijmy robić dwie rzeczy równoległe. Tak zwany plan dalekosiężny, wtedy kiedy można będzie doprowadzić do zmian ustaw, i to ten, który można zrobić praktycznie rzecz biorąc w ciągu miesiąca i dwóch. Prawda? Bo jeśli Ministerstwo Sprawiedliwości wydaje 250 milionów złotych na audiowizualne nagrywanie wyłącznie 100 sal sądów okręgowych i apelacyjnych odwoławczych cywilnych, to ja im mówię, że ja chcę 5 milionów i na wszystkie sale będą nagrywane, a za resztę kupcie tomografy czy inny sprzęt medyczny. Prawda? Bo to jest wyrzucenie w błoto 250 milionów złotych od tak sobie, kiedy za chwilę w dobie zmian elektroniki głos będzie sam tłumaczony na protokół, bo już się to zaczyna, z tym, że w języku polskim jeszcze ciut, ciut trzeba poczekać. Zatem po co wyrzucać 250 milionów złotych? I teraz znowu wracam do tego, co pan mówi, że właśnie po to jest to nagrywanie potrzebne, żeby ci właśnie niekompetentni sędziowie się sami podsumowali, ci prokuratorzy się sami podsumowali, że przychodzą na rozprawy nieprzygotowani, bo przychodzą. Natomiast nie zgadzam się absolutnie z tym, że sądy mają za dużo spraw. Sądy po prostu udają, że sądzą. Właśnie dlatego, że przychodzą nieprzygotowani. Na rozprawach przez lata się nic nie dzieje. Coś tam się zrobi, odroczy się na 3 miesiące, pierwsze są wakacje, potem jest okres sprawozdawczy, potem to i tak to trwa.
Ja nie powiedziałem, że mają za dużo spraw, ja tylko mówiłem, że to powoduje właśnie, że mogą się tak tłumaczyć, bo to jest poza kontrolą naszą.
Mało tego, dlatego im wbijamy ten pstryczek, że my ich was chcemy odciążyć, bo my wam chcemy umożliwić, żebyście już nie musieli kontrolować prokuratora, my sami będziemy składać prywatne akty oskarżenia.
To wszystko pani teraz było, tak?
Powiem tak, jesteśmy tu z pewną grupą i każdy z nas tu jest jakąś ofiarą. W sumie składamy zażalenia do prokuratora o łamanie praw konstytucyjnych naszych, tak? Trochę znam, ja nie jestem prawnikiem, ale już jestem praktykiem.
Ja też.
Po paru latach można zmądrzeć. I patrzymy, jak krzywdzą naszych kolegów, koleżanki i w formie, że tak powiem, publiczności uczestniczymy na wielu sprawach sądowych. I bardzo się cieszę, że pan jest i myślę, że nawiążemy jakąś współpracę, bo mamy teki bezkarności naszych sędziów, prokuratorów, którzy masowo umarzają postępowania. Jesteśmy na sprawie, odwołujemy się oczywiście do sądu, nie? Jesteśmy na sprawie, oczywiście jesteśmy, ale strony nie ma. Pytam się, panowie, czy żeście się kiedyś zainteresowali, dlaczego prokurator jest zawiadamiany, a nie wzywany? Ja właśnie się zastanawiam, bo on, jeżeli odmówił wszczęcia postępowania, on powinien tu siedzieć, uzasadnić sędziemu dlaczego. To jest bardzo poważne. Jego nie ma, on nie musi być, tak? Ale to jest moja sprawa, my mu płacimy, on nie musi być. To tak już na marginesie, bo to jest nienormalne, nielogiczne. Bo w ten sposób ogranicza się prawo obrony do swojej racji w sądzie nawet. I to w taki jakiś bezkarny sposób. No i dobrze. No natomiast druga sprawa, mówiliśmy tu o kontroli społecznej, tak? Nie ma jej, faktycznie nie ma. Sędzia proceduje sam z protokolantem, który potem zeznaje, jak mu pasuje do protokołu, tak? Jest dobrze, jest kilka osób publiczności na sali. My składamy oświadczenia prawne na rzecz kłamstwa w protokole, tak? I okazuje się, że oni tego nie uwzględniają. Jeżeli nie uwzględniają, to powinni powiedzieć, że my kłamiemy i zarzut powinni nam postawić. To się zwyczaj stał. Większość osób kłamie, a sędzina z protokolantem ma rację. Tak? Następny bałagan. Na innej sprawie, bo to są naprawdę knoty takie, że dosłownie nie można tego znieść. Na jednej ze spraw sędzina pozwala protokołować wszystko stronie do protokołu i widzimy, że to czyni. Nawet nie zarządziła minuty przerwy. Wyciągnęła swoje postanowienie i czyta. Zupełnie zignorowała już wszystkie zasady, nawet nie zadbała o tą pozorną przerwę. Więc pytam, gdzie to postanowienie zapadło? Poza sądem, tak? No to już kompletnie. No i trzecia sprawa, ta ułomna forma ławników. Pan dobrze powiedział, to jest, jak to się mówi, ta sprawa ławy przysięgłych. Jak najbardziej, bo tutaj jest bliższa prawdzie. Poza tym każdy człowiek ma intuicję i nie da się zwieść jednemu głąbowi, tak już mówiąc. Ale Nawet ta ułomna forma ławników, bo przecież są mianowani ławnicy, Rady Miast, prawda?
Wybierani.
Gdzie oni są?
Wybierani są.
Wybrani są, są uchwały podjęte. Gdzie oni są? Ja naprawdę byłam na południu Polski w sądzie, tu wszystkie sądy już znam i oni też nas znają. I prokuratorzy nas znają, i policja wojewódzka, bo składaliśmy skargę w trybie in flagranti na łamanie naszych praw konstytucyjnych, obywatelskich praw, kiedy się publiczność wyrzuca z sali, kiedy się nie honoruje instytucji męża zaufania. Przecież to jest bezkarność totalna. No więc takie mnóstwo takich zarzutów wpłynęło do naszych prokuratur, nie tylko tutaj, w Kartuzach również, i nie tylko, i w Polsce głębiej też. Więc powiem tak, oni wszystko zwyczajowo, hurtowo. I tak wygląda i dlatego dobrze, że pan jest. Jeżeli pan reprezentuje Komisję Bezpieczeństwa, to pewna grupa ludzi uda się do pana i pokażemy karty. My mamy potężne karty krzywd ludzkich, a finał jest taki. Ubożeje społeczeństwo przez bezkarność, łamie się ludziom kręgosłupy, walą się rodziny, chorują ludzie, to jest potężny koszt społeczny. I może zacznijmy od czegoś. Ta reforma jest potrzebna na wczoraj. Na wczoraj. I ci ławnicy pytanie, to też trzeba sprawdzić, bo nawet tacy czy inni, jednak jest to grupa ludzi ze społeczeństwa, tak? To już nie jest związana z tym systemem braku sprawiedliwości, bo ja tak mówię. Więc ja ich nie widzę. Wybrani przez Rady Miast od kilku miesięcy nie funkcjonują w sądach. Ich po prostu nie ma. Czy chcą już tak brudnymi rękoma do tego 2013 roku dostosować te brudy jeszcze i tak wymieść losy ludzkie i pogłębić stan tego państwa, w którym stan tych obywateli, w których i tak jest nie najlepiej. Tu powiem tak, siedzi na tej sali kolega, ja nie upoważni mnie do tego, żeby go wskazywać, nie w tym rzecz. Ale takie potężne krzywdy, jak ten człowiek przeszedł i przechodzi, to po prostu żenujące. W państwie, mówi się o demokracji, w państwie prawa. Chyba byłoby nam lżej, gdyby tych instytucji nie było. A jeszcze jedna rzecz. Ja słyszałam, chociaż nie wiem, czy to prawda, bo to, co słyszałam, to nie mogę twierdzić, że prokuratorzy odsunięci, bo to były różne afery na Pomorzu z prokuratorami, Pruszcz, Gdańsk i tak dalej. Nie znam finału, bo trudno byłoby znać, ale pytanie, są poodsuwani prokuratorzy, nawet prokurator z Kartuz, I słyszałam, że oni przez lata, siedząc sobie na boczku, nie funkcjonując w tym, że tak powiem, wymiarze, mają 2/3 uposażenia za nic. I to też trzeba sprawdzić, bo jeżeli to jest prawdą, to co my dzisiaj, jak my możemy dzisiaj udawać, że my mamy gopsy, byle jakie pieniądze, a tu rozpasamy się na koszt tego państwa, kosztem społeczeństwa, wszystkiego. Naprawdę należałoby to wszystko posprawdzać. Ja się polecam panu i wybiorę się do Urzędu Marszałkowskiego. Dziękuję.